Fiszkowa kartoteka. Podcast o książkach i okołoksiążkowych tematach. Cześć, ja jestem Monika, a to jest podkast Fiszkowa kartoteka. Dzisiaj opowiem Wam o książce Elizabeth Kolbert Szóste wymieranie. Historia nienaturalna. Autorka za tę książkę otrzymała Nagrodę Pulitzera w dwa tysiące piętnastym roku, a to według mnie już jest fakt, który świadczy o tym, że jest to książka warta uwagi. Jeśli taki temat Was interesuje, to zapraszam do słuchania dalej. Autorka Elizabeth Kolbert to amerykańska pisarka, dziennikarka i reportażystka. Obecnie jej najbardziej znana książka to właśnie Szóste wymieranie. W Stanach Zjednoczonych znana jest także jako autorka artykułów o tematyce ekologicznej w gazecie The New York Times. I właśnie takie tematy: ekologia, degradacja klimatu przez człowieka oraz zmiany w bioróżnorodności spowodowane przez ludzi to są główne zagadnienia jej twórczości. Jej reportaż Szóste wymieranie został w U S A opublikowany w dwa tysiące czternastym roku. W dwa tysiące piętnastym roku otrzymała za niego Nagrodę Pulitzera w kategorii książka non-fiction, a w dwa tysiące szesnastym roku ta książka została wydana w Polsce w wydawnictwie W A B. Tłumaczami są Piotr Grzegorzewski i Tatiana Grzegorzewska. Ta książka składa się z trzynastu rozdziałów. Każdy z nich jest uzupełniony o dość pokaźną listę przypisów na samym końcu książki. Z reguły jest tak, że każdy rozdział opowiada o jakimś konkretnym gatunku zwierzęcia, które człowiek już wykończył albo który jeszcze walczy o przetrwanie, ale to prawdopodobnie jest z góry przegrana walka. Tak więc poznajemy takie gatunki jak żaba złota, mamut, alka olbrzymia, amonity, graptolity, ślimaki skrzydłonogie, koralowce, neandertalczyk, konkretny gatunek mrówek, nietoperzy, nosorożców. No i wraz z tą historią wymierania tych gatunków poznajemy poszczególne bezpośrednie przyczyny ich wymierania, jak na przykład spadek P H w oceanach, wzrost zawartości węgla w powietrzu, zderzenie asteroidy z Ziemią, przenoszenie się drobnoustrojów pomiędzy kontynentami poprzez zwiększenie mobilności ludzkiej, ale także inne powody. Każdy z tych powodów jest opisany dość szczegółowo, ale jednocześnie klarownie i prosto. Pokazuje nam też, jak pewne działania człowieka, które teraz się dzieją, mogą skutkować w przyszłości. Oczywiście mogą, nie muszą, bo są pewne zależności, natomiast one nie muszą się spełnić, bo klimat i ogólnie historia geologiczna jest dość skomplikowana.
Książka pokazuje nam zależności. Wzrost tego w powietrzu wpływa tak i tak na oceany, tak i tak na rośliny, a to z kolei pociąga taki i taki skutek w stosunku do zwierząt. Pokazuje nam także pewne rzeczy, które już miały miejsce w przeszłości na Ziemi, a co się jeszcze nie wydarzyło. No i ten tytuł, Szóste wymieranie, oznacza to, że Ziemia w swojej historii doświadczyła już pięciu masowych wymierań. Pierwszy raz podobnej nazwy użył Richard Leakey i Roger Levin w książce wydanej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku pod tytułem Szósta katastrofa – Historia życia a przyszłość ludzkości. Z książki Elizabeth Kolbert dowiadujemy się, że wymieranie gatunków dokonuje się cały czas i bez przerwy w historii Ziemi, ale jest to tak zwane wymieranie w tle. To wymieranie jest spowodowane przez powolną ewolucję i w ten sposób umiera jeden gatunek na siedemset lat, czyli bardzo wolno. Ale były różne wydarzenia w historii Ziemi na przestrzeni kilkuset milionów lat, kiedy następowało tak zwane masowe wymieranie. I to masowe wymienie, wymieranie definiuje się jako wydarzenie eliminujące stosunkowo dużą ilość światowej mm, bioróżnorodności, światowej fauny i flory w geologicznie mało znaczącym okresie. Jest to znaczna strata bioróżnorodności, szybka i na globalną skalę. Do tej pory było pięć takich katastrof. Wymieranie ordowickie, około czterystu trzydziestu ośmiu milionów lat temu. Tutaj prawdopodobną przyczyną był rozbłysk gamma lub wybuch supernowej, który zniszczył warstwę ozonową Ziemi, a to spowodowało zniszczenie około osiemdziesięciu pięciu procent ówcześnie żyjących gatunków na Ziemi. Kolejne to wymieranie dewońskie, około trzystu siedemdziesięciu czterech milionów lat temu. Prawdopodobną przyczyną tego wymierania było zderzenie z meteorytem, którego ślady widać w zapisach kopalnych z tamtego okresu. Zginęło około czterdzieści procent żyjących wtedy gatunków. Wymieranie permskie, około dwieście pięćdziesiąt milionów lat temu. Prawdopodobną przyczyną tej katastrofy były gwałtowne erupcje wulkanów, które zwiększyły ilość dwutlenku węgla w atmosferze w bardzo szybkim czasie. Zginęło wtedy mniej więcej dziewięćdziesiąt procent gatunków morskich, sześćdziesiąt procent gadów i płazów oraz trzydzieści procent owadów. Wymieranie triasowe około dwustu lat, milionów lat temu, tu powodem były zmiany klimatyczne, znowu spowodowane prawdopodobnie przez wulkany. Wtedy wyginęło około osiemdziesiąt procent gatunków żyjących w morzach, ale też wiele gatunków lądowych. No i najbliższe nam wymieranie kredowe około sześćdziesięciu sześciu milionów lat temu, to wtedy wyginęły dinozaury i w ogóle około siedemdziesiąt procent gatunków fauny i flory.
Powodem tego wymierania kredowego było uderzenie asteroidy, a pozostałością po tym uderzeniu jest krater, i teraz nie wiem jak się go czyta, Chicxulub, powiedzmy, w Meksyku na półwyspie Yucatan, ale także zapisy w warstwach geologicznych Ziemi. No i te wszystkie pięć katastrof, pięć wydarzeń w historii Ziemi to są masowe wymierania, które były zapoczątkowane przez wydarzenia katastroficzne, czyli wybuchy wulkanów, rozbłyski gwiezdne, asteroidy. Te katastrofy drastycznie zmieniały warunki na Ziemi w taki sposób, że żyjące gatunki nie nadążały, żeby się do tych nowych warunków zaadaptować. Musiało upłynąć bardzo dużo czasu, żeby nowe gatunki, przyzwyczajone już do tych nowych warunków, wyewoluowały. I autorka Elizabeth Kolbert wskazuje, że obecnie jesteśmy świadkami kolejnego masowego wymierania, zgodnie z naukową jego definicją. W ciągu ostatnich pięciuset lat, co jest bardzo krótkim okresem w geologicznej historii Ziemi, wyginęło co najmniej osiemdziesiąt gatunków ssaków, sto czterdzieści gatunków ptaków zostało uznane za wymarłe. Dodajmy do tego jeszcze płazy, gady, owady, a także rośliny. Współcześnie według różnych ocen wymiera od pięciu tysięcy do pięciuset tysięcy gatunków rocznie. A jest to ogromne tempo wymierania w porównaniu do tego, co przed chwilką powiedziałam, że tak zwane wymieranie w tle, czyli naturalne, ewolucyjne wymieranie w tle, to jeden gatunek na siedemset lat. A my mamy od pięciu tysięcy do pięciuset tysięcy gatunków rocznie wymierania. No i przyznam, że ta książka poprzez ukazanie pewnej cykliczności tego rodzaju katastrof, że po prostu tak było w historii Ziemi, że gatunki wymierały masowo, tworząc miejsce dla nowych stworzeń, dając możliwości ewolucyjne innym, że tak po prostu było nawet kiedy wyginęło osiemdziesiąt pięć procent gatunków na Ziemi, to ta bioróżnorodność się odbudowywała po jakimś czasie. To to jest takie trochę budujące nadzieję, <laughs> przynajmniej w jakiś sposób, bo najprawdopodobniej i po tej katastrofie, która trwa obecnie i której najpewniej przyczyną jest działalność Homo sapiens, to po chwilowym załamaniu bioróżnorodności ta bioróżnorodność się odbuduje za jakiś czas. Tylko że ten czas to kilkaset milionów lat, w najlepszym przypadku kilkadziesiąt milionów lat. Nie wiadomo, czy Homo sapiens jako jeden z gatunków przetrwa, czy nie. Dla mnie to jest właśnie przekaz tej książki, że Ziemia sobie poradzi, bez nas lub z nami, ale jesteśmy obecnie na Ziemi taką właśnie asteroidą albo takim wybuchem gamma, takim dramatycznym, katastrofalnym wydarzeniem. Z książki dowiedziałam się sporo o wielu gatunkach zwierząt, ale także o rozwoju badań archeologicznych, geologicznych. Ja na przykład nie wiedziałam, że ta teoria o tym, że dinozaury wyginęły przez uderzenie asteroidy w Ziemię, jest taka świeża. Ona ma mniej więcej tyle lat co ja, bo odkrycia tego dokonano dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. I jakie było duże oburzenie opinii publicznej, ale także naukowców, kiedy usłyszeli po raz pierwszy o tym pomyśle, że co, asteroida? W, w ogóle wybijcie sobie z głowy takie bzdurne pomysły, żeby to asteroida walnęła w ziemię i żeby to było właśnie powodem w ogóle jakiegoś wymierania dinozaurów. Bardzo dużo osób było przeciwnych tej teorii. Książka jest napisana bardzo przystępnym językiem, a ilość informacji nie przytłacza, chociaż z drugiej strony też jest sporo ciekawostek i danych. Warto też wspomnieć, że autorka dużo pisze o sobie, o swoich podróżach do miejsc, w których spotyka się z naukowcami, do miejsc, w których ogląda zagrożone gatunki zwierząt, a także o swoich odczuciach związanych z obserwowaniem na własne oczy tego wymierania. Nie jest to reportaż napisany sucho i bezosobowo. Mnie to nie przeszkadzało, nawet pozwoliło mi się bardziej wczuć w tę książkę, ale wiem, że nie każdy może lubi takiego typu reportaża. Ja tę książkę bardzo polecam wielu osobom, tym, którzy są przekonani o szkodliwym wpływie człowieka na klimat Ziemi, ale także tym, którzy nie wierzą w ten wpływ, tym, którzy chcą się dowiedzieć więcej o historii Ziemi, ale także tym, którzy chcą poznać przyszłość Ziemi. Także wielu osobom po- polecam książkę Elizabeth Kolbert Szóste wymieranie – historia nienaturalna. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka, zapraszam na kolejne. Jeśli macie ochotę na dodatkowy kontakt ze mną, to wpadnijcie na moje konto instagramowe, gdzie znajdziecie mnie pod nazwą Fiszkowa Kartoteka. Zajrzyjcie do notatek do tego odcinka, tam zamieszczam link bezpośredni do tej książki. Do usłyszenia, cześć!